Pierwszy przypadek wykrycia zakażenia HIV to rok 85, pierwszy przypadek zdiagnozowania AIDS to rok 86. Od tego czasu mija już blisko 40 lat i oczywiście zmiany są ewidentne. Rozszerzyliśmy i wprowadziliśmy programy testowania w kierunku HIV. W Polsce obecnie funkcjonuje 29 punktów konsultacyjno-diagnostycznych, w których można bezpłatnie, anonimowo i bez skierowania wykonać test w kierunku HIV, ale nie tylko, także obecnie kiły i HCV. Funkcjonuje program polityki zdrowotnej Ministra Zdrowia, w ramach którego obecnie leczenie otrzymuje blisko 22 tysiące pacjentów. Program jest bardzo przyjazny dla pacjenta, nie ma rejonizacji, pacjent może wybrać ośrodek, w którym będzie się leczył. I też, co koniecznie trzeba podkreślić, w ramach programu dostępne są wszystkie także innowacyjne leki antyretrowirusowe, do których pacjenci mają pełny dostęp. Ale to, co ciągle stanowi wyzwanie, to profilaktyka. Wiadomo, że zakażenia HIV można uniknąć, jeżeli stosuje się podstawowe zasady, nie podejmuje ryzykownych zachowań i to jest ciągle wyzwanie, żeby osoby odnosiły ryzyko zakażenia HIV do siebie, a jeżeli takie ryzyko w życiu człowieka ma miejsce, wówczas warto rozważyć wykonanie testu w kierunku HIV.
PrEP, czyli profilaktyka przedekspozycyjna, to stosowanie leków jeszcze przed stycznością z patogenem. W przypadku zakażenia HIV dotyczy to zastosowania najpóźniej 2 godziny przed kontaktem seksualnym leków. W tej chwili mamy w Polsce dostępne leki przyjmowane doustnie w postaci tabletkowej, czyli to będą 2 tabletki przed ekspozycją i również po ekspozycji należy przyjmować tabletki w schemacie zależnym od zachowań. Skuteczność takiej metody to 80, nawet 90%, oczywiście jeżeli jest przyjmowana.
Myślę, że jedną z najpilniejszych potrzeb, która w tej chwili jest do rozwiązania, jeżeli chodzi o osoby żyjące z HIV w Polsce, to jest odpowiedź na stygmatyzację, która jest obecna w ochronie zdrowia. Mówię o takich serwisach innych niż opieka nad osobami żyjącymi z HIV, ponieważ cały czas niestety zdarza się, że osoba żyjąca z HIV, która ujawnia swój status w placówkach ochrony zdrowia, spotyka się czasami z odmową świadczeń, albo z niepotrzebnymi procedurami bezpieczeństwa, albo z jakąś izolacją i to generalnie powoduje po pierwsze niechęć do tego, żeby ujawniać status, no a po drugie też skutkuje często jakimiś problemami psychicznymi i ma wpływ na ogólny dobrostan takich osób.